To tylko pozory. Do domku nie wyszło, zaraz wyjdzie. W terrarium zajrzała do miski. Woda nie, jedzonko nie, coś tam próbuje skrobać. Zdążyła się odsunąć miski od szyby. No i proszę bardzo, no już Fiona gotowa do walczenia. Tym razem pytanie, co się jeżowi do głowy przyśniło. No tak, wracamy do wpychania dupki między toaletą a płotek. No, Fiona zdobywa trąbkę. Chyba o to chodziło budowniczemu. No i bardzo proszę. Tak jeż buszuje. Takie akcje również są w nocy, żeby nie było, więc trudno i spać. Jak się ma takiego łobuza w domu. Łobuziaro, nie wtykaj tam noska, niuniuś. Fioneńko, nie wtykaj tam noseczka, nie wtykaj tam noseczka, niuniu, pyźnku. Uśmiech proszę do kamery. Dzień dobry. Nosę pokaleczysz.
Szmatka też dobra do buszowania, tak? Mynia. Panienko. Mynia. A kto zszedł ze sceny?